Pochodzące z Ymetriki wojska, które zostały rozgromione w Pretoris kilka miesięcy temu, będąc nadal w rozsypce, próbowały dostać się z powrotem do swej ojczyzny. Większość z nich nie potrafiła nadal otrząsnąć się z horrorów, jakie spotkały ich w Shyish. Dlatego dowódcy tych cudem ocalałych oddziałów podjęli decyzję o poszukiwaniu słynnych wdów Eltondu, które wędrowały po wielkiej rzece Daixo. Tam mieli nadzieję na to, że ten zakon sióstr Kalatar zmyje z ich żołnierzy wspomnienia o tragicznych wydarzeniach, których byli członkami. Niestety, moment, w którym pieczęcie dookoła bramy czarnej dziury zostały rozerwane przez przybycie Nagasza, był jednocześnie momentem, w którym starszyzna wdów poczuła w swych sercach lodowaty uścisk strachu. Zakonnice zaczęły płakać w niebogłosy, zakrywając twarze i trzęsąc się z przerażenia. Ci z wojskowych Ymetriki, którzy byli świadkami załamania się zakonu sióstr, sami odczuli w głębinach swych dusz, jak ogarnia ich terror. Avalenor, krzyczała jedna z wieszczek zakonu. Avalenor zadrży w posadach i runie. Emocjonalnie rozbici żołnierze Ymetriki, widząc to, co się dzieje z siostrami, nie zwlekali długo. Sprawdzili swój ekwipunek i swe wierzchowce i z rozpaczającymi wdowami u swego boku ruszyli przed siebie w pośpiechu, wiedząc, że mimo wszystko są teraz potrzebni swym braciom i siostrom jak nigdy wcześniej. Najszybsi z jeźdźców Wanarii wraz z jastrzębiami pocztowymi przemierzali ziemię Hyż, rozsyłając wezwanie do walki w sąsiednich nacjach Zajtreku, Iliaty i Xintilu. Zdawali sobie sprawę, że mogą już być bardzo, bardzo spóźnieni ze swoim ostrzeżeniem, bo gdyby Nagash we własnej osobie faktycznie przybył do Avalenoru, zabezpieczyłby ten teren w kilka dni, a nie tygodni. Jednak Lumineci, ci sami, którzy nauczyli mieszkańców Shyish tego, jak cenną jest nadzieja, teraz sami próbowali ją na sobie wymusić, nawet jeżeli była tylko błyskiem światła w otaczającej ich zewsząd ciemności.
Początkowo kompanie elfów Lumineth przemierzały pasma górskie powoli, ale nieubłaganie. Zmęczenie dawało im się we znaki, gdyż ich dowódcy zabronili im używać eterkwarcy, rozkazując trzymanie ich w gotowości do użycia w nadchodzących bitwach. Wszyscy czuli, jak w ich sercach nieubłaganie narasta rozpacz. Wiedzieli, że spóźnili się z powstrzymaniem Nagasza tam, gdzie Arkan Czarny poległ. Zdawali sobie również sprawę z tego, że było ich niewielu, że za mało na to, by powstrzymać hordę ożywionych zwłok, nie mówiąc już o pełnoprawnych armiach żniwiarzy Osaja. Maestria elfów w dziedzinie magii również była niewystarczająca w porównaniu do umiejętności nieśmiertelnego bóstwa, które potrafiło przewrócić całą krainę śmierci na drugą stronę i wysyłać energię magii śmierci przez cały eterkosmos. Byli niczym więcej niż armią mrówek, która ruszała walczyć z gigantem, śmiertelnikami chcącymi powstrzymać bóstwo i zdawali sobie sprawę z tego, że Nagash jest tornadem, które najprawdopodobniej zmiecie ich prosto w otchłań. Jednak w sercu każdego z elfów Lumineth tliła się jeszcze nadzieja. Ich nadzieją był Teclis oraz jego brat Tyrion. Niewielki był to promyk szansy, bowiem według Scinari żaden z tych elfickich bogów nie przebywał obecnie w Hysh. Plotki wśród magów chroniących parakrainą Ugl-Gysh opowiadały o tym, że sam Archaon Wszechwybraniec zaatakował ukryte więzienie Slaanesha. Mówiło się o tym, że Teclis, po tym jak upokorzył władcę Krainy Śmierci, udał się właśnie tam, do więzienia pomiędzy krainami światła i cienia, by zabezpieczyć to miejsce i upewnić się, że mroczny książę nie wyrwie się z łańcuchów paradoksu. Jeżeli chodzi zaś o Tyriona, wiadomo było jeszcze mniej o tym, gdzie aktualnie przebywa. Mówiło się o tym, że ruszył z kaplic Alumni na samotną wędrówkę i że dotarł aż do dziury Katari w Imetrice. Tak więc w godzinę największej próby dla Krainy Światła obydwaj jej bogowie zdawali się być nieobecni. W zastępstwie za Tyriona to Lyriol Utrale prowadził jeźdźców Vanari z Imetriki. Na rozkaz tego lorda regenta elfie twierdze Tor Amur, Tol Ildred i Tol Grimris zostały opuszczone. Ich załogi przekroczyły Rewelację, zamknęły rzekę Contrarian i dotarły na północne krańce szczytów Vertiginius. Stamtąd wyruszyły na wspinaczkę przez wyżyny otaczające górę Avalenor.
Cel ich marszu był łatwy do zauważenia. Nad bramą czarnej dziury zdawało się, że same niebiosa poczerniały i zamieniły się w ropiejącą czarną ranę. Elfy nie mogły nawet patrzeć w tamtym kierunku, gdyż zbyt długie wpatrywanie się w tą czerń zsyłało w ich umysły wizję niezliczonej ilości szkieletowatych form i kształtów, szepczących w ich umysłach plugawe zaklęcia magii śmierci. Gdy wojska Lumineth dotarły na miejsce, ich oczom ukazał się jeszcze bardziej przerażający widok. Nad bramą unosiła się monochromatyczna kula, uformowana z niezliczonej ilości spektr i upiorów. Z tej kuli w ich kierunku dobiegały skrzeki i wrzaski umęczonych dusz, brzmiące tak, jakby ktoś wyrwał je z tysiąca umierających gardeł. Lord Regent już miał zamiar wydać rozkaz zbombardowania tego magicznego fenomenu oczyszczającą magią chyż, ale jedna z sióstr zakonnych powstrzymała go gestem ręki. Wirująca kula zawierała w sobie bowiem dusze elfów, tych samych, które kilka miesięcy temu poległy w Shyish. Zniszczenie tej kuli oznaczałoby zesłanie ich na nieskończone męki w zaświatach Nagasza. Wielki nekromanta użył słabości elfów dla dusz swych bliskich niczym tarczy i ta taktyka okazała się skuteczna. Z ponurą determinacją i rozdzierającym ich serca smutkiem Lumineci ruszyli naprzód w poszukiwaniu architekta tej przeklętej anomalii. Dwunastej nocy marszu sowa będąca posłańcem imetrikańskich elfów nadal przebywających w Shyish przyleciała z wiadomością. Były to straszne wieści. Esencja góry Avalenor, duch góry, który prowadził siły elfów w Shyish, kruszył się i rozpadał, jakby zrobiony z gliny, a nie z solidnej skały. Elania wraz z Elatorem pierwsi zrozumieli, co tak naprawdę się dzieje. Powróciwszy wraz z oddziałami Alarit z Hamonu, od razu domyślali się, dlaczego duch góry cierpi. Jeżeli awatar Avalenoru rozpada się, oznaczało to, przekazała regentowi, że góra ta sama w sobie jest w poważnych tarapatach i że najprawdopodobniej jest to sprawka samego Nagasza, gdyż nikt inny nie byłby w stanie zniszczyć miejsca o tak wielkiej mocy magicznej. Zastępy elfów Lumineth, już pogrążone w wyniszczającym marszu, przyspieszyły jeszcze bardziej. Żadna ludzka armia nie byłaby w stanie w takim tempie pokonać takich dystansów, ale elfy, nieważne jak zmęczone, nie były ludźmi. Ruszyli biegiem do swego celu.
Gdy dotarli na ziemię dookoła Avalenorii, ujrzeli, jak bardzo zniszczono ich święte miejsce. Kaplice elementarzystów, które dotychczas wskazywały drogę wędrującym po tych wietrznych traktach, zostały zniszczone i obrócone w gruz. Skóry opiekunów tych kaplic zostały rozciągnięte na bladych, kościanych strukturach będących dziełem przeklętych kapłanów Mortician. Były to jednoznaczne znaki ostrzegawcze, takie, które nie umknęłyby uwadze nawet trogotom. Jednak elfów te znaki nie odstraszyły. Wręcz przeciwnie, ich serca zapłonęły nową żądzą zemsty na tych, którzy ośmielili się tak bardzo okaleczyć i skrzywdzić ich braci oraz siostry. Ale o tym, co działo się dalej, porozmawiamy sobie następnym razem.